Witam was wszystkich bardzo serdecznie i ja jestem Demon, a to jest kolejny poradnik do R P G Makera. Także, co zrobimy w tym odcinku? To będzie raczej odcinek znowu takiej bardziej prezentacji, aniżeli nie wiem, że patrzcie, zrobiłem fajne zdarzenie, możecie sobie skopiować do swojej gry. Nie, dzisiaj właśnie będzie bardziej coś w stylu, wiecie, że pokażę wam skrypt. Właściwie skrypt, który ja trochę przerobiłem pod swoje wymogi, można tak powiedzieć. Miałem gotowy skrypt z neta, wziąłem i trochę go przerobiłem tak, żeby wyglądał tak, jak ja chcę. Otóż, jak wygląda całość skryptu, ja już tutaj wam pokazuję. Wchodzimy sobie do gry. Ale się uruchomi. A, o tak. Nowa gra. I jak widzicie, w lewym górnym rogu jest H U D. Jest pasek życia i pasek many. Myślę, że dość ciekawie to wygląda, zważywszy na to, że em, podobny jest, powiedzmy, no na upartego można by było powiedzieć, że jest podobny trochę do takiego gotikowego stylu. Przynajmniej według, <laughs> według takiego mojego mniemania tak to mniej więcej wygląda. No nie wiem, taki trochę, ja wiem, starodawny styl można powiedzieć, jest taki gotikowy właśnie trochę styl takich er pe gów, wiecie, że jest jakiś... Oczywiście można to lokalizację tego chuda zmienić bez problemu, e, tylko mówię, że to jest taki typ-, typowy styl, powiedzmy, jakichś starych er pe gów czy coś, że taki dość... No najbardziej się to właśnie z Gotikiem kojarzy. Ja tu w tym czasie, w którym ja wam tutaj coś tam pierdzielę, o właśnie, o, zjechałem sobie życie do trochę mniejszej ilości i widzicie, tutaj jest takie białe coś, tutaj. I to, co białe, to jest czaszka, tylko że ja nie pomyślałem i nakładka graficzna, czyli to takie te, te tutaj kreski, co widzicie, ym, zasłaniają to czaszkę. Więc teoretycznie trzeba by było trochę tutaj, no jakby nie patrzeć, zedytować sobie ten tutaj, o. Em, no, tą grafikę tutaj, żeby była widoczna cza, cza, ta czaszka. Ja wam pokażę zresztą tą grafikę. Ta graficzka to jest coś, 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 yy, takiego, nie, to jest ta grafika, to jest to. Czyli widzicie, tutaj jest na pasek many, tutaj jest na pasek H P. Y, jak pasek H P nam zleci do takiej dotąd mniej więcej, to już zaczyna się pojawiać ta czaszka. Jak już, wiecie, zleci do zera, to umieramy. No to dość proste jest, prawda? Prawda. No i to jest ogólnie obrazek, który jest nakładany jakby na ten pasek życia. Oczywiście można zostawić, żeby w ogóle go nie było, żeby, nie wiem, był samy tak, sam taki, wiecie, pasek życia i pasek many bez żadnej nakładki graficznej. To po prostu się dodaje tam, albo się usuwa linijkę ze skryptu, albo po prostu się daje taki sam obrazek jak ten, tylko się wymazuje wszystkie te czarne linie, dajecie, dajecie obrazek P N G jakiś, który po prostu ma samą przezroczystość jako tło, bez żadnych narysowanych znaczków, bez żadnego takiego pierdzielenia. Otóż tak, co to jest za skrypt, który ja przerobiłem? Otóż to jest pas H U D, Autorstwa Dark Clouda. Oczywiście tu w oryginale było dużo takich różnych rzeczy, które tam można było pododawać. Była, był awatar bohatera, był exp, był... Um, kurde, co tam jeszcze było? Było dużo różnych pierdół, których ja po prostu nie potrzebowałem, dlatego je po prostu wywaliłem. Jeżeli ktoś robi taką grę na podstawie, nie wiem, Gothica czy coś, to właśnie tak jak mówię, to jest bardzo przydatne, bo ten H U D bardzo jest łudząco, łudząco, no, bardzo jest podobny tak stylem właśnie do takich Gotików tego typu, więc bardzo polecam. Ewentualnie można tam sobie, wiecie, zmienić graficz-, graficzki na jakieś inne, H U D trochę na inny. No i oczywiście, no co, no, przestawić w jakieś inne miejsce ekranu i po prostu można też użyć do innej gry, nie wiem, jaka gra potrzebuje many i życia na ekranie. No jakiś prosty A B S na przykład. Czemu nie? Jeżeli robicie jakiś, nie wiem, kurde, system walki na mapie, wykminiliście i potrzebujecie jakiegoś H U D-a, który wam, by wam pokazywał pasek gracza, pasek gracza, pasek <laughs> życia gracza na ekranie, to jak najbardziej możecie tego użyć. Oczywiście. Um, potrzebne są dwie grafiki, ja tu, tak jak mówiłem, ja tu, ten skrypt był troszeczkę dłuższy, ja po prostu powywalałem z niego kilka linijek i teraz jest fajniejszy. <laughs> e, więc tak, e, otóż, żeby wyłączyć ten H U D, żeby go w ogóle włączyć, od tego zacznijmy, żeby włączyć H U D, potrzebny jest przełącznik numer jeden. Jeżeli przełącznik numer jeden w waszej grze jest zarezerwowany, to wszystkie linijki, które wyglądają w ten sposób w skrypcie, czyli if s game switches i w nawiasie kwadratowym jeden i zamknięty nawias kwadratowy, dalej może być cokolwiek. Jeżeli takie coś jest, to tą jedynkę po prostu zmieniacie na inny numer przełącznika, który wam odpowiada do włączenia tego H U D-a. Tyle. To jest chyba dwa, tutaj jest trzeci w dwieście dwudziestej pierwszej linijce. Um, jest jeszcze jakiś? Kurde, chyba, nie wiem, chyba nie ma już. Z trzy. W każdym bądź razie, wiecie, kontrol F możecie nacisnąć. O, wpisać to switches. O właśnie. I po prostu możecie te, tego sobie szukać. Tak jak widzę, tutaj są tylko trzy takie. No więc, y, jeżeli wam nie pasuje ten przełącznik, to oczywiście możecie go zmienić. I tak jak wam pokazywałem, zmniejsza się pasek życia, zmniejsza się pasek many. I od razu mówię, to jest skrypt. To nie jest zdarzeniówka, to jest skrypt. E, polecam go użyć, bo naprawdę, naprawdę, naprawdę fajny jest. Mm, trochę nad nim siedziałem, nad konfigurowaniem tego wszystkiego, żeby wyglądało tak, jak ja chcę, żeby to wyglądało. Hu. Um, no i właśnie, um, co tu jeszcze mamy? Mm, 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 mm. Pozycję H U D-a. Możecie się z tym pobawić, tam pozmieniać, co tam chcecie. Whatever, whatever. Um, H U D X.
Aha. I H U D Y. Dobra, nie, nie, <laughs> nie będę tego rozkminiał teraz z wami. E, oczywiście pokazałem, jak to wygląda. Co to są te pola? Te pola po prostu są takie do testowania typowo dla was, żebyście sobie mogli potestować, popatrzeć, jak ładnie ten pasek zlatuje z-, do dołu, albo jak ładnie idzie w górę. Wszystko jedno, <laughs> jak tam chcecie, to sobie róbcie. E, zmiana S P, cała drużyna gracz, cała drużyna minus dziesięć. Tutaj i tutaj jest tak samo, tutaj jest też minus dziesięć, tylko że życia. Tutaj jest plus dziesięć życia, a tutaj jest plus dziesięć do many. I teraz jest jeszcze, dorobiłem jedną malutką, malusieńką zdarzeniówkę, która po prostu, nie wiem, ułatwi życie po prostu gracza. Tyle. No, mm, ten H U D, otóż ludzie, ten H U D, jeżeli jest w, na ekranie, on zajmuje pewne miejsce. I gdy gracz wejdzie pod ten H U D, to go nie widać. A jeszcze śmieszniej będzie, jak pod tym H U D-em będzie jakiś, nie wiem, labirynt czy coś, mini, gracz wejdzie, zaplącze się i co? I dupa, będzie kminił ze dwie godziny, jak stamtąd wyjść. Dwie godziny? No nie, będzie w każdym <laughs> razie kminił i będzie wam spamił, że o, zrobiłeś gównianą grę, bo nie można wyjść z labiryntu, bo pod H U D-em siedzę, nie widzę, gdzie jestem. Czy coś takiego. Puszczam wodze fantazji w tym momencie, no ale po prostu mówię wam, że takie coś wam się przyda. Otóż jest to chowanie H U D-a, czyli tak wyłączanie tego przełącznika w odpowiednim momencie. Na starcie gry, na samym starcie gry dajecie zdarzenie i to zdarzenie może być, nie wiem, dezaktywowane poprzez opcję usuń zdarzenie. Raczej bym wam radził poprzez opcję główny przełącznik A jest on, robicie nową stronę i główny przełącznik A jest on. Tyle. I pierwsza strona ma być na równoległe zdarzenie, albo na autostart, wszystko jedno. E, tak, bo po, to tylko raz ma się wykonywać, czyli przełącznik pierwszy się włącza oraz przełącznik drugi się włącza. H U D główny, H U D główny, tak, dwa przełączniki. Można było chyba to bardziej optymalnie zrobić, żeby to było mniejsze, ale co mnie tam, co mnie tam, jak mogę, to tak robię. Um, jak to jest teraz w środku zrobione? Yy, kiedy odpalimy pierwszy przełącznik, włączy nam się H U D. Tak? Tak, bo o tym już mówiłem, tak. Yy, kiedy odpalimy drugi przełącznik, włączy nam się tutaj to zdarzenie typowe. W zdarzeniu typowym po kolei to, co się dzieje, to jest yy, wyznaczanie zmiennej pierwszej na gracz względna ekranu X. W poprzednim poradniku już to mówiłem, to było tam, co było chowanie tego, mm, e, H U D-u ekwipunku. Tak, no to jak wam, jak chcecie ten, to jest podobne, to podobne właśnie na tej zasadzie to zrobiłem, więc jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do poprzedniego poradnika. Kryptoreklama w odcinku. Hmm. Em, siebie samego, dobra. I tutaj właśnie ustawiam wam pierwszą zmienną na y, względną ekranu X, a drugą zmienną na względną ekranu Y. I teraz tak, jeżeli... Ja to tłumaczyłem w sumie, ale już to wytłumaczę jeszcze raz, że pozycja X, jeżeli jest mniejsza albo równa sto siedemdziesiąt sześć, czyli gracz będzie w rogu tego H U D-a. Ja już to tłumaczyłem w tamtym odcinku, nie będę tego tak dokładnie tłumaczył, tam możecie sobie obejrzeć, jak to dokładnie wytłumaczyłem. I warunek, jeżeli zmienna druga jest mniejszy albo równy sto dwadzieścia osiem, czyli tu będzie akurat Y, tak, tu jest X, to wtedy spełnia się warunek, jeżeli to się spełni i to się spełni, wtedy wyłącza nam się H U D, wyłącza nam się H U D, przepraszam, poprawna polszczyzna boli. Wyłącza nam się H U D, który tam nie będzie nam graczowi zasłaniał widoku żadnego, nie przykryje żadnej skrzynki i innego badziewia, e, które <laughs> będzie pod H U D-em, ewentualnie może się tam znaleźć. Jeżeli chociaż jeden z warunków nie będzie spełniony, wtedy H U D nam się włącza, czyli włącza się przełącznik, włącza, jeszcze raz demon, bo musisz się nauczyć, że to jest włącza, nie włącza. Włącza nam się przełącznik pierwszy H U D i jeżeli drugi warunek nie zostanie spełniony, to też wyświetla nam się to tutaj, znaczy przeskakuje do innego zdarzenia i też jest przełącznik pierwszy H U D na on. A więc to jest na tyle. Myślę, że w miarę to wytłumaczyłem. Mam nadzieję, że też zrozumieliście, o co chodzi. Tu nie ma za dużo do ogarnięcia, tylko kontrol C, kontrol V do swojego projektu, skrypt praktycznie i aktywowanie go pierwszym przełącznikiem w grze. Tyle. Mm, tak. Jeżeli chcecie zrobić oddzielnie pasek życia i oddzielnie pasek many, no to niestety, ale musicie już myśleć w tym skrypcie. Yy, no to, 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 to jak to się zna ciut narabi, trochę tak jak ja, mniej więcej w takim podstawowym yy, stopniu, to ogarnie, o co chodzi. Ja co prawda siedziałem z tym ze trzy, nad, nad tym całym skryptem, żeby to przerobić ze trzy godziny, czy więcej, ale myślę, że będziecie ode mnie bardziej inteligentni, bo na pewno, na pewno tak będzie i ogarniecie sobie to wszystko. Więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na mojego Facebooka, którego znajdziecie w opisie. Tam będą się mogą... Znaczy, czasami będę wrzucał informacje, co będzie w najbliższym odcinku z R P G Makera, ewentualnie jeżeli coś będzie ważna informacja o kanale, czy jakaś sonda, czy kompletnie co innego, jakieś informacje, które typowo powinny się znaleźć w biuletynach na YouTube, to tam będę wrzucał. No w biuletynach oczywiście też, ale wiecie, na fejsie macie łatwiejszy do tego dostęp, więc wystarczy zalajkować i tam będzie wam się w aktywności pojawiało. Zapraszam do innych filmików i na razie.